Zenek Martyniuk to wokalista, którego piosenki regularnie pojawiają się na różnych imprezach. Polacy chętnie tańczą do piosenek Akcentu, o czym mogliśmy przekonać się także podczas dzisiejszego odcinka Tańca z Gwiazdami. Justyna Żyła ponownie nie zaimponowała widzom? Zenek Martyniuk w trakcie swojej długiej kariery na polskiej scenie muzycznej wyprodukował wiele hitów, którymi zachwycali się Polacy. Regularnie możemy mieć z nimi do czynienia podczas różnych dyskotek oraz imprez, ale również w trakcie emisji programów rozrywkowych. Sytuacja ta wydarzyła się podczas emisji dzisiejszego odcinka Tańca z Gwiazdami na Polsacie. Przed widzami zaprezentowała się dziś Justyna Żyła, która była wyjątkowo krytykowana za swoje poprzednie występy w popularnym programie. Do tej pory oglądający twierdzili, że kobieta jest jedną z najgorszych uczestniczek w historii programu. Po tym, co zobaczyli dzisiaj, nie ma już żadnych wątpliwości co do jej umiejętności tanecznych. Opinie na jej temat są jednoznaczne. Zenek Martyniuk wyemigruje z Polski po dzisiejszym odcinku T Z G. Justyna Żyła zatańczyła w parze z Tomaszem Barańskim w trzecim odcinku znanego show tanecznego. Pierwszy występ par zakończył się bardzo krytycznymi komentarzami od jurorów, w drugim odcinku jury odnotowało nieznaczny postęp, lecz po dzisiejszym występie ponownie nie zabrakło bardzo ostrych słów ze strony oceniających. Była partnerka skoczka narciarskiego ponownie zaprezentowała się fatalnie. Nie była w stanie nadążyć za swoim partnerem, myliła kroki i nie sprawiała wrażenia pewnej siebie. Widzowie przewidywali, że kobietę po raz kolejny dopadł stres, przez który nie była w stanie pokazać się lepiej. Cieszę się, że przeżyłaś ten taniec, powiedziała krótko Ola Jordan, która nie chciała wypowiadać się dalej na temat występu Żyły, bo wiedziała, że musiałaby użyć wyjątkowo krytycznych słów. Szkoda, że nie zostałaś we flamingu. Chcę cię dzisiaj oszczędzić, wyznał Andrzej Grabowski, odnosząc się do rekwizytu, czyli dmuchanego flaminga, w którym przez pewien czas siedziała Justyna Żyła.
Aktor również nie chciał wypowiadać się na temat fatalnego występu kobiety, wiedząc, że wyglądał on bardzo źle. Od komentarza nie powstrzymała się oczywiście Iwona Pavlović, która jak dotąd była najbardziej krytyczna w stosunku do byłej partnerki Piotra Żyły. Tak kompromitujący występ spowodował, że niektórzy zaczęli zastanawiać się, czy na wydarzenia zareaguje sam Zenek Martyniuk. Pojawiły się nawet głosy, że znany wokalista disco polo powinien wyemigrować z Polski, by nigdy nie być kojarzony z tym, co wydarzyło się na scenie Tańca z Gwiazdami. Niektórzy czekają już nawet na słowa komentarza ze strony artysty na temat użycia jego piosenki podczas tak złego występu. Śmieszy mnie, że w takim programie jak Taniec z Gwiazdami ja siedzę i cieszę się, że dotrwałaś do końca. Przerażasz mnie, nie potrafisz zrobić kroku poprawnie, wszystko zawdzięczasz Tomkowi, brawo dla niego, powiedziała Pavlović, która nie potrafiła zrozumieć tak słabej dyspozycji Justyny Żyły. Występ kobiety został oceniony na zaledwie osiem punktów, co było najsłabszym wynikiem w dzisiejszym odcinku show. Pozwolił on jej jednak na pozostanie w show, co oznacza, że zobaczymy ją również w czwartym odcinku programu.